Cześć raczki, kochane, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Bardzo dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane, wszystkie. Kochane raczki, jeśli to czytanko nie rezonuje, słoneczne, proszę sprawdźcie księżyc bądź ascendent, ok? I jak zwykle, kochani, robimy sobie tygodniówkę na przyszły tydzień, tydzień czterdziesty siódmy. Talie są dwie przetasowane. Ja jeszcze raz to troszeczkę dla Was potasuję, żeby nie było. Kochane raczki, patrzymy na energię główną. Patrzymy na to, co idzie do przyszłości, co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość. Związki, niespodzianka, praca, finanse, wynik bądź rada tego czytanka dla Was, moje kochane raczki. Tydzień czterdziesty siódmy, poproszę energię główną dla raka od dwudziestego pierwszego listopada do dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego dwa. Wow! Dziewięć kielichów. No, super. A tutaj mamy trzy buławy. Kochane raczki, ruszacie do przodu. Tu jest jakieś spełnienie marzeń, wiecie? Yy, przy dziewięciu kielichach spełniają się nasze życzenia. To, co chcemy, mamy. Zobaczcie, te kielichy wszystkie są już prawie, no, są pełne. Jeszcze jednego brakuje, co? Ale te kielichy są pełne, my jesteśmy zadowoleni z tego, gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy, co mamy, co posiadamy. Przy tej karcie jesteśmy aż tak zadowoleni z tego, co mamy, że czasami niektórzy mogą chce, ch-, chcieć nas, słuchajcie, wykorzystać. Dlatego uważamy przy tej karcie na y, jakichś, słuchajcie, ludzi, którzy może nie są dla nas y, super, słuchajcie, którzy może chcą nam jakieś bubu zrobić, co? Ale generalnie jest to super, słuchajcie, energia, jest to karta zadowolenia. Będziecie się super czuć w przyszłym tygodniu, kochane raki. Spójrzcie na tego pana, jaki on zadowolony. Zobaczcie, ręce założył i czeka, czeka. Słuchajcie, może tak być, że przyjdzie do Was też zaproszenie na imprezę też, bo to też jest impreza i to też się pije, słuchajcie, alkohol, no. Ale także, słuchajcie, nie przesadzamy z tym alkoholem, prawda? Alkohol to trucizna. E, kochani, trzy buławy tu, no, jesteście gotowi iść, żeby, słuchajcie, przyjąć to wszelakie szczęście do Was przychodzące w tym tygodniu, kochane raczki. Fajna energia, wygląda to dobrze. Raczki, kochane, jesteście gotowe, żeby gdzieś wyjść, gdzieby, żeby już, słuchajcie, coś zrobić, gdzieś wyjechać, no, coś, coś w tym stylu. Kochani, ale jest to dobra energia, super energia, jest to bardzo pozytywna, e, bardzo pozytywna wibracja, słuchajcie, te dziewięć, dziewięć um, kielichów, no. Coś do przyszłości, kochane raki, bądź co z przyszłości może na Was wpływać w tym tygodniu. Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości na Was wpływa, kochane raczki.
Cesarz. No, kochani, może mieliście do czynienia z jakimś um, baran, z jakimś baranem, co? Niekoniecznie. Ja po prostu y, zawsze patrzę, słuchajcie, staram się mówić o tych znakach zodiaku, ale nie, nie, nie zawsze to się sprawdza. No, zobaczcie, kochani, cztery buławy tutaj mamy. No, ja myślę, kochane raki, że wyjdziecie za ciosem, wyjdziecie za jakimś planem. E, cesarz, no, niczym, niczym cesarzowa dobrze zarządza. E, buduje zabezpieczenia finansowe, ale też takie zabezpieczenia emocjonalne. Kochani, ja myślę, że jakiś rak ma plan i po prostu idzie za tym planem w tym tygodniu. Bądź jakaś, słuchajcie, decyzja od jakiegoś urzędu przyjdzie w tym tygodniu i ta decyzja sprawi, że będziecie szczęśliwi, kochane raczki. Ja myślę, że może tu przyjdzie jakaś pożyczka, może tu przyjdzie, słuchajcie, jakieś ubezpieczenie, coś w tym stylu i to sprawi, że będziecie się, kurczę, cieszyć, radować. Dobra, kochane raczki, zatem co jest w waszych głowach, jak wy się z tym wszystkim czujecie, jakie jest wasze nastawienie? Wow, wasza energia, królowa kielichów, a wy się z tym macie dobrze. A tu jest siła, bo macie siłę, żeby przyjąć na klatę raczki i to, co przyjdzie do was w przyszłym tygodniu. No, jest dobrze, jest okej. Słuchajcie, w tej pozycji, tak jak ja to widzę, zobaczcie, widzicie? Ten cesarz coś daje tej, tej, tej królowej, prawda? Ona to trzyma to, on coś jej dał. On daje jej radę, on daje jej wskazówki, on daje jej pożyczkę, coś jej daje, słuchajcie, i ona jest zadowolona, dzierży ten kielich. To jesteście wy, raki. Wy oczekujecie czegoś, em, czegoś fajnego, Pff, kurde, spełnienia życzeń, no. I to jest właśnie wasza energia, to jest wasza energia, kochane raczki. Dobrze będziecie się czuć w ogóle w przyszłym tygodniu z tym. Mhm. Może też tak być, że jakiś raczek ma na głowie swoją drugą połówkę, prawda? Także może być, że coś budujecie razem z tą drugą połówką swoją i w tym tygodniu do Was przyjdzie, słuchajcie, jakaś fajna informacja na temat tego, co tam razem budujecie. Najbliższa przyszłość dla raka. Słuchajcie, jakaś blokada pójdzie w zapomnienie, co? Sześć e, denarów, mała sprawiedliwość. Słuchajcie, w końcu ruszacie po swoje, w końcu ta opaska spadnie Wam z oczu. Przyjdzie w wasze pole rzeczywistości jakaś rada, jakaś sytuacja, coś się nadarzy, wydarzy, coś, co sprawi, że będziecie wiedzieli, w którym kierunku macie iść. Osiem mieczy, osiem mieczy, no taka blokada, no, która po prostu ja uważam, że ja uważam, patrząc na to, że ta blokada to idzie w zapomnienie. Ale zaraz sobie dopowiemy, kochane raczki. Po prostu było coś niewiadome. Może jakaś osoba czegoś Wam nie powiedziała, czegoś się dowie... nie powiedziała. I Wy się teraz tego w tym tygodniu dowiecie. No, jakiejś prawdy. Albo Wy po prostu zrozumiecie coś, kochane raczki, że Wy zdacie sobie sprawę z czegoś, no, na temat jakiejś sytuacji, bądź na temat jakiejś osoby. Zobaczmy, dopowiedzmy, poproszę trzy karty.
Wow, kochankowie, no. No słuchajcie, no jakaś prawda na temat może podpisywania umowy, bądź może prawda na temat kogoś, może waszej drugiej połówki. Zobaczcie, z dwa kielichy. <laughs> Jesus. Mhm. Siedem buław, no. Królowa kielichów, znowu to wy. Słuchajcie, jesteście w dobrej energii i to, co do was idzie, kochane raczki, to jest dobre. Wy na tym zapanujecie, wiecie? E, kochani, no ja myślę, że po prostu jakaś blokada y, idzie w zapomnienie. No, najbliższa przyszłość pokazuje, słuchajcie, y, no, przyjdzie do was <laughs> wyzwolenie, że tak powiem. Kochani, kochankowie, wybór jakiś, słuchajcie, będzie trzeba coś podjąć, wybór, wiecie co, Pod, może nie tyle, że wybór, po prostu coś podpisać, zdecydować się na coś. Mhm. Dwa kielichy to też jest, słuchajcie, dogadanie się, to też jest miłość, to jest miłość. To, słuchajcie, to, kochankowie, to jest taka miłość wszechogarniająca, prawda? A dwa kielichy to jest taka też może być miłość partnerska. Ale też ja, mów, ja myślę, że tutaj chodzi bardziej, słuchajcie, o jakieś dogadanie się w waszych sprawach takich związanych z, nie wiem, słuchajcie, czy to chodzi o związki, kochani? Nie widzę tu pentakli, jeszcze ani jeden pentakl, jeszcze, nie, był, był, tak, tu jest, właśnie, nie, są pentakle, są, są, są. Kochani, karma, sprawiedliwość będzie po waszej stronie, <laughs> kochane raki, no, przychodzi, słuchajcie, przychodzi informacja, która y, sprawi, że mm, sprawi, że będziecie mieli więcej argumentów, wiecie? Mhm. Tutaj mamy siedem buław, tu jest karta, to jest karta egzaminu, to jest karta, to jest energia bronienia się, bronienia swojego zdania, ale wiecie co? Wy się wybronicie, bo przy tej energii my się zawsze bronimy, my się wybraniamy z czegoś, prawda? Ktoś nas spytuje, ale wy zobaczcie, macie tą buławę wyżej i wy dacie radę, wygracie tą potyczkę słowną, o ile to jest potyczka słowna, no pewnie, a jaka inna? Nie, kochani, coś idzie do was, co pozwoli wam, słuchajcie, ruszyć do przodu. Fajnie, jakaś blokada idzie w zapomnienie, raczki, jest okej. Raczki, co tam w związkach zatem? Związki wszelakie dla mojego kochanego raczka, są to związki partnerskie, może związki takie, słuchajcie, na biznes, może jakieś takie całkowicie randomowe związki, może z kimś będziecie rozmawiać na tematy, słuchajcie, biznesowe albo jakieś tam wasze, słuchajcie. O, rycerz kielichów, słuchajcie, może tak, ktoś was przeprosi, <laughs> tak może być. Może ktoś wam, wam się, słuchajcie, oświadczy. E, może ktoś, słuchajcie, przyjdzie do was z jakąś ofertą. To jest oferta, wiecie? Ten rycerz, on coś przynosi wam, no. A tutaj jest pięć kielichów, no, po jakaś miła niespodzianka. Ja po prostu myślę, że Ja myślę, że dogadacie się z kimś, wiecie, raczki. Czy to biznes, czy to jakieś tam, słuchajcie, niesnaski w chacie albo w robocie, dogadacie się, ktoś przyjdzie z przeprosinami, bądź wy sobie zdacie sprawę, że może wy popełniliście gdzieś błąd, wiecie. Fajnie to wygląda, z opowie- to jest romantyczny rycerz zresztą, prawda? Także ktoś może przyjść, słuchajcie, z, opo- z opowieściami, yy, wiecie, bądź może ktoś przyniesie wam jakieś rozczarowanie. Ale ja myślę, kurczę, czy ktoś przyniesie wam rozczarowanie? Tak może być, że będzie, będziecie z kimś rozmawiać i ta osoba wam, was, kurczę, rozczaruje, prawda? Ale ja, znacie mnie, ja idę stroną taką bardzo pozytywną zawsze w tych kartach, że myślę, że ten rycerz romantyczny, on ma w tym kielichu dla was jakieś fajne rzeczy, jakieś fajne rzeczy, jakieś fajne rozwiązanie waszej sytuacji. E, dopowiedzmy sobie, poproszę trzy karty na rycerza kielichów. Wasza energia zresztą. Wow, as pentakli, coś nowego, jakiś fajny nowy potencjał do was idzie, moje kochane raczki. Wow, on w tym kielichu ma tego asa. Wypadło mi tutaj, yy, wypadł mi yy, rydwan. Odwrócił się, ale on wy mnie nie, nie, to jesteście wy, no. Słuchajcie, po czasie, no, po czasie szukania czegoś dla was, raki, jeżeli ktoś z was szukał domu, mieszkania, osoby, yy, zmiany sytuacji, yy, już byliście zmęczeni, ale staraliście się i to już, słuchajcie, idzie w zapomnienie. Znajdziecie to, czego szukaliście, kochani. Okej. Wielkie działanie przy tej dziesiątce buław. A, jest, super, jest błogosławieństwo. Wow! Zobaczcie, i tutaj macie cesarza. Przepraszam. Tu macie cesarza, a tu macie tego papieża. Super. No. Kurczę, raczki, coś może od kogoś coś kupicie, może za pomocą jakiegoś pośrednika, bądź coś wynajmiecie od kogoś i to jest super w ogóle dla Was informacja i będziecie zdziwieni, że akurat to przyjdzie w tym tygodniu. Ale tak jest. Raczki, niespodzianka zatem. Jaka jest niespodzianka dla mojego kochanego raczka na przyszły tydzień? Jaka jest niespodzianka dla raka? Mhm. Przyjdzie, słuchajcie, we związkach, przyjdzie może podpisanie umowy. Przy tym cesarzu tak jest, że przychodzi z instytucji. Drugi raz nam się cesarz, prawda? Pojawił. No kurczę, wiecie, przyjdzie, dojdzie do podpisania, dojdzie podpisania umowy, dojdzie do porozumienia, wszyscy będą zadowoleni. <laughs> Tak będzie. Raczki, jaka jest niespodzianka dla Was, moi, moje kochane słonka? Jaka jest niespodzianka? Dla raka siedem kielichów, kochani, no coś przyjdzie, aż tyle. Cztery buławy, zadowolenie. Tak, kochane raczki, po prostu za dużo tego mieliście, wiecie? Dużo tego mieliście, aż w końcu przyjdzie jedna rzecz. Może tak było, że jakiś rak szukał kogoś bądź czegoś i naprawdę zaglądaliście już w te różne kielichy, już wszędzie byliście i kurczę, już straciliście nadzieję, prawda? Ale też, słuchajcie, przy tych siedmiu kielichach to my też tak Marzymy o jakichś tam rzeczach, prawda? No i słuchajcie, jedną z tych rzeczy uważam, że Wam się ziści w tym tygodniu, bądź przyjdzie wiadomość, która, która Wam, Was poinformuje o tym, że Wasze marzenie się właśnie ziszcza. Bądź jest na dobrej drodze do ziszczenia się. A co mówiłam? Dwa miecze, no. Siedem mieczy. Kurde. I dziesięć pentakli. Jest, kochani. I osiem pentakli. No, jeszcze poczekacie chwileczkę. To nie będzie od jutra, to nie będzie, słuchajcie, od zaraz, ale idzie do Was jakieś fajne rozwiązanie sytuacji, pada blokada. Dosyć, słuchajcie, tego marnowania tej energii z tą siódemką mieczy i słuchajcie, jest dziesiątka pentakli, czyli jest zadowolenie z tego, co, co mamy, co posiadamy z naszego domu, nowy dom, nowe mieszkanie, nowy samochód, nowe jakieś rzeczy materialne, ale też, słuchajcie, yy, sprawy związane z biznesem rodzinnym, no. Spad, spadek może ktoś dostanie jako niespodziankę, coś w tym jest, ale ja po prostu myślę, że Wy mieliście plan, kochane raczki, zastanawialiście się co i jak, czy będzie na wasze, czy nie będzie na wasze, no i w końcu, słuchajcie, się urzeczywistnia coś dla was, w końcu coś, coś fajnego przychodzi. Widzicie? Ten rycerz jest skierowany w stronę tych, tej siódemki tutaj, ten rycerz z tym kielichem, on jeden z tych kielichów tu do was niesie, wiecie? Wow, raki, jest dobrze, jest dobrze, fajna niespodzianka, podoba mi się to. Kochane raczki, zobaczmy praca, finanse, co tam u was? Praca, finanse. Zobaczcie, drugi raz, osiem pentakli, tak, słuchajcie, krok po kroku. Yy, pniecie się do góry, idziecie po swoje. Może tak być, że jakiś trening będzie w pracy wymagany od Was, może Wy będziecie szli na jakieś nauki dodatkowe, które pomogą Wam piąć się w górę. Jest to coś, słuchajcie, co Wam się przyda. I tu mamy kochanków, no racja. Po prostu ja myślę, że budujecie y, wspólną przyszłość z kimś. No, y, to jest praca, inwestycja, tak, bo to jest inwestycja, to jest, słuchajcie, inwestowanie w związek, to jest też naprawa związku, co? Przy ośmiu pentaklach naprawiamy związek. Osiem pentakli, kochankowie, no tak może być. E, kochane raczki, dopowiedzmy sobie to osiem pentakli na, na finanse i na pracę. Proszę trzy karty. Wieża, zmiana, wielka zmiana. E, pustelnik, dobra dla Was analiza i osiem buław, będzie się działo, będzie dynamicznie. Król mieczy, kurde, raki, jest ok, ale jest, no, zmiana. Ja myślę, że może to doszło do zmiany u Was w pracy bądź w sytuacji z inwestycjami jakimiś materialnymi i Wy teraz, słuchajcie, podążacie, co? Krok po kroku naprawia się ta sytuacja, krok po kroku znajdujecie swoje miejsce w tej nowej sytuacji, co? Nastała wieża, yy, zastanawialiście się co i jak i jest, wielka, jest wielkie działanie, wielka akcja, jest komunikacja. Kochani, jest ok, jest ok w każdym aspekcie Waszego życia, raki, kochane. Zatem jaka jest rada bądź wynik tego czytanka, ale wygląda to dobrze. Wynik bądź rada dla mojego kochanego raczka na przyszły tydzień. Wynik bądź rada. Tak, raczki, jaka jest rada dla Was?
No, słuchajcie, osiem buław. Kochani, jeszcze jedna walka przed wami, jeszcze jedna bitwa przed wami, ale to już jest ostatnia i ją będzie, wyjdziecie zwycięsko z tej bitwy. Jeszcze coś się zadzieje. Zobaczcie, trzy kielichy, będziecie świętować. Kochane raki, coś się zadzieje takiego w waszym życiu w przyszłym tygodniu, co doprowadzi do końca, no. Przy ośmiu, przy dziewięciu buławach my już zakończamy coś, yy, jakieś wielkie działanie. Jest to w ogóle takie, słuchajcie, dobre dla nas zakończenie, no. Super, dzięki serdeczne, yy, raczki, jest ok, jest wspaniale. Pozdrawiam, pa pa!